Witaj, z tej strony Cyprian Graczyk, zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu. Dziś będę mówić o aspektach i będę podawać przykłady aspektów do interpretacji horoskopu. W tym filmie powiem o konkretnym aspekcie koniunkcja Księżyc-Saturn. Zanim omówię tą koniunkcję, to zachęcam Was do skorzystania z kursu astrologii samorozwoju. Więcej informacji znajdziesz w opisie do tego filmu lub poprzez moją stronę internetową www.akademia-astrologii.pl. Na tej stronie znajduje się też oferta moich konsultacji, opis, jak one wyglądają i jaki rodzaj konsultacji możesz zamówić. Natomiast teraz przechodząc do aspektu koniunkcja Księżyc-Saturn, tak? Koniunkcja, czyli kąt w zasadzie 0 stopni albo bliski 0 stopni, reprezentuje połączenie i synergię dwóch planet. Planety są częścią nas, naszej osobowości. Kiedy mamy do czynienia z koniunkcją, to dwie planety działają zjednoczone w celu, w skupieniu energii, czyli one są skupione i działają razem, czyli kiedy próbujemy zapewnić pewne potrzeby związane z daną planetą, to jednocześnie druga wchodzi do interakcji. Wspólne wyrażenie energii i brak perspektywy. To są takie podstawowe rzeczy, jeśli chodzi o to, jak działają koniunkcje. Koniunkcje są trochę marsowe, jedynkowe. To jest ten aspekt zero, to jest aspekt skoncentrowanej energii, skupienia i zaabsorbowania sobą, ale też przez to braku perspektyw, a więc planety, które są w koniunkcji, często ludzie, którzy mają te planety, nie widzą do końca problemu na przykład, jaki sprawiają, albo jaki w sobie mają i jaki ta koniunkcja przysparza im. Często też nie widzą potencjału, są ukierunkowani na konkretne wyrażenie danej energii. Teraz Księżyc i Saturn, gdy mamy w połączeniu, to jest dosyć takie, ja wybrałem ten aspekt na pierwszy ogień, bo jest to jeden z takich aspektów, który przysparza najwięcej problemów ludziom w życiu. I w zasadzie, kiedy ja już widzę, że mam sesję z kimś i będę mieć osobę, która ma koniunkcję Księżyc-Saturn, no to wiem, że się nie pośmiejemy na tej sesji za dużo. Wiem, że nie będzie to radosna do końca sesja. Jeszcze mi się nie zdarzyło, żebym się zaskoczył w inny sposób. I to dlatego, że jest to dosyć trudna lekcja i wielość trudnych lekcji do przepracowania, która dana osoba czy dusza wybrała sobie na to życie. Pomocne w interpretacji jest takie zrobienie sobie, czy przypomnienie sobie tego, Co planety reprezentują, kiedy one są w jakimkolwiek aspekcie do siebie, tak? Czyli jeśli mamy koniunkcję Księżyc-Saturn, to Księżyc reprezentuje bezpieczeństwo, gdzie tutaj mam na myśli nie jakieś górnolotne słowo. Potrzeby bezpieczeństwa są esencjonalne w naszym życiu. Są ekstremalnie ważne. I my te potrzeby bezpieczeństwa chcemy zapełniać w każdym jednym momencie życia, w interakcjach międzyludzkich, w tym, jak wygląda nasze życie, poprzez pracę, poprzez finanse, poprzez dom, poprzez rodzinę. Kierujemy się potrzebami bezpieczeństwa we wszystkich decyzjach swojego życia, w tych nawet najmniejszych. Kiedy jemy, to chcemy się czuć bezpiecznie. Kiedy wybieramy restaurację, to zwracamy uwagę na finanse, na to, czy to jedzenie będzie nam smakowało, czy poczujemy się po nim dobrze. To wszystko wiąże się z potrzebami bezpieczeństwa, a więc też z inną kwestią związaną z księżycem, czyli ze strefą komfortu, a także z emocjami. Chcemy zwyczajnie czuć się dobrze. Potrzeby bezpieczeństwa są subiektywne i obiektywne. I one, te subiektywne potrzeby bezpieczeństwa wiążą się z naszymi takimi programami z dzieciństwa, pewnymi kodami, które są nieświadome, tak? Księżyc reprezentuje nieświadomość i programy, nieświadome programy. I te programy, które w sobie mamy, wiążą się z tym, co my wynieśliśmy z wczesnego, jakie przekonania wynieśliśmy z wczesnych etapów dzieciństwa odnośnie tego, co jest dla nas bezpieczne, a więc co nam daje emocjonalny komfort. Jeśli na przykład ciągły płacz nie dawał i nie potrafił zaspokoić naszego bezpieczeństwa, bo powodował złość i nerwy u rodziców, to możemy na przykład zakodować sobie, żeby nie wyrażać pewnego rodzaju emocji, czy trudnych emocji, czy zagłuszyć nasze pragnienia, czy chęci, dlatego że i tak one nie zostaną na przykład zaspokojone. To jest jakiś taki bardzo trywialny przykład, pierwszy, który mi przyszedł do głowy, ale te właśnie kwestie związane z potrzebami bezpieczeństwa są mocno subiektywne, mocno w nas wdrukowane i rzutują, jaki rodzaj relacji my wybieramy, co odbieramy emocjonalnie, jak emocjonalnie oddziałują na nas różnego rodzaju wydarzenia, komunikaty, zachowanie innych ludzi. Więc nasz język bezpieczeństwa jest bardzo ważny. To jest księżyc w horoskopie i ten znak zodiaku, w którym jest księżyc, pokazuje nasz język bezpieczeństwa. Saturn z kolei reprezentuje karmę, osądy, autorytet ciężką lekcję, czy chociażby strukturę, tak? Saturn to struktura, to budownictwo również na przykład, ale Saturn przede wszystkim daje nam ciężkie zadania, które są trudne do wykonania. Saturn jest jak taki szef, który przychodzi i rzuca nam na biurko ilość rzeczy, które mamy wykonać, które wiemy, że to jest po prostu niemożliwe do wykonania. Czyli jak to ubrać w krótkie słowo? No takie przeciążenie na przykład. Przeciążenie, odpowiedzialność, obowiązki. To jest też rodzic, tak? Wewnętrzny rodzic, zewnętrzny rodzic. To wszystko to jest Saturn. Więc teraz te dwie planety, te dwie rzeczy działają tutaj spójnie, kiedy mamy koniunkcję. One są nierozłączne od siebie. One są zintegrowane. I teraz ja nawet zauważyłem, że osoby, które mają koniunkcję Księżyc-Saturn, to jest bardzo ciężka i długotrwała praca i lekcja, żeby wyjść z pewnego takiego impasu, z takiej negatywności, takiej depresyjności, z kompleksów, które wnosi ten aspekt w życie danej jednostki, danej osoby. I żeby wreszcie oni poczuli się bezpiecznie, bo tam jest niemożliwość tych zadań, które Saturn daje, do tego, żeby zaspokoić swoje potrzeby bezpieczeństwa. Niezależnie jak wiele osiągnę, niezależnie jak wiele zrobię, niezależnie co będę mieć, niezależnie kim się stanę, niezależnie jak dobrze będę wyglądać, niezależnie jaki mam związek, jaką mam relację, to jest głębokie wewnętrzne przekonanie, że moje potrzeby bezpieczeństwa nigdy nie zostaną zaspokojone. I ja muszę cały czas zaspokajać tego Saturna, te ciężkie zadania, tę odpowiedzialność, te obowiązki, tą strukturę. Tak, to są osoby, które się będą martwić o swoją sytuację finansową, podczas gdy nawet mają lepszą sytuację finansową niż 90% innych ludzi. I ktoś może to uznać za to, że ta osoba jest malkontentem, jest marudna, narzeka i będzie w tym jakieś tam ziarno prawdy, ale tak naprawdę ci ludzie nie robią tego często dla show, tylko oni naprawdę tak głęboko przeżywają te rzeczy i tak naprawdę tak ciężko im zaspokoić potrzeby bezpieczeństwa. Wiele z takich ludzi się poddaje, chociaż to jest bardzo ambicjonalny aspekt i powoduje, że takie jednostki dosyć dużo są w stanie zdziałać i osiągnąć, dlatego że narzucają sobie tak wiele tutaj zadań i obowiązków co do tego, żeby poczuć się bezpiecznie i po prostu no, jest mus, no bo inaczej będę się bać, będę w lękach, będę w dyskomforcie emocjonalnym, to muszę.
I dzięki temu są w stanie naprawdę sporo zdobyć i osiągnąć, ale część ludzi z takim aspektem się totalnie poddaje niestety w życiu i właśnie kończy na takim, powiedzmy, albo marginesie społecznym, albo w takiej właśnie ciężkiej depresji i w takim trudzie, i w takim marazmie życiowym, w takim totalnym wypaleniu, w apatii. Więc to będzie różnie wyglądać. Ja wiem, że ten aspekt potrafi naprawdę przysporzyć wiele, potrafi kompletnie zmienić to, jak patrzymy na kosmogram w horoskop urodzeniowy. Tam, nawet jeśli widzimy tam dużo mocnego Jowisza, radości, Strzelca, Lwa, Wenus, to ten aspekt potrafi jakby przyćmić cały horoskop. I nawet znam osobę, która ma jest potrójnym strzelcem, Słońce, Księżyc, ascendent w Strzelcu, Jowisz w domu pierwszym, ale właśnie z tym aspektem, który tak naprawdę też jest w Strzelcu. I Księżyc, koniunkcja Saturn. No i właśnie życie tej osoby, chociaż daje bardzo dużo strzelcowych możliwości, czyli naprawdę nieograniczonych możliwości i potencjału i jest w czepku urodzona, tak naprawdę sprowadza ją ciągle w dół. To jej poczucie bezpieczeństwa sprowadza ją w dół, te poziomy kompleksów sprowadzają ją w dół, ten brak wiary w siebie sprowadza ją w dół. Więc tak, to jest to, co mogę o tym aspekcie na razie powiedzieć. Inne kwestie, które będą specyficzne dla tego aspektu, to jest bardzo poważne podejście do uczuć. Tak, Saturn jest poważny, Księżyc to uczucia. Tutaj mamy poważne podejście do swoich uczuć i do swoich emocji, co powoduje trud w doświadczaniu takich emocji jak radość, jak totalne wyluzowanie, jak chill, jak nieprzejmowanie się niczym, jak neutralne podejście do kwestii. A tu jest tak duża presja na bycie odpowiedzialnym i na realizację swoich odpowiedzialności Saturn, że jest trudno się uspokoić, wyluzować i zrelaksować. Tam jest ciągła potrzeba kontroli swoich emocji, a przez to też często nawet i otoczenia, bo otoczenie wpływa na moje emocje. Więc ta potrzeba kontroli jest bardzo mocna. I to takie zakompleksienie, które powoduje, że takie osoby często nie korzystają z okoliczności, z możliwości, sprzyjających wiatrów, które się pojawiają w życiu, bo i tak się nie uda, albo to będzie wymagało zbyt dużo ryzyka. Tego typu osoby nie lubią ryzyka. Świetnie się odnajdują i często to widzę w horoskopach ludzi, którzy zajmują się dysponowaniem obowiązków i rozdzielaniem obowiązków i odpowiedzialności, tak, na przykład pozycja menadżerska albo jakiegoś organizatora. Bardzo często widzę w horoskopach ludzi, którzy pracują w budownictwie. Saturn to w końcu budownictwo, księżyc to też dom.
Teraz tego typu osoby często nie sprawiają wrażenia tego wszystkiego, o czym ja mówię. Czyli jeśli patrzysz na horoskop osoby, która ma koniunkcję Księżyc-Saturn, a jestem bardzo ciekawy Twoich opinii, Twoich obserwacji również co do innych osób, czy Ciebie samego, jeśli masz ten aspekt, zwrócenie właśnie uwagi na to, jak Wy odbieracie te osoby i co Wy widzicie. Ten aspekt jest mocno ukryty, dlatego że emocje Księżyc są zamknięte za głazem i kamieniem Saturna, za jego fortecą i ścianami. Taka osoba, Saturn, to samowystarczalność i odpowiedzialność i dorosłość. I dla takiej osoby z Księżycem koniunkcji do Saturna odpowiedzialność, samowystarczalność jest dla nich bezpieczeństwem. Więc te osoby chcą kontrolować bardzo dobrze swoją rzeczywistość, nie chcą pozwolić innym ludziom, żeby się im zajęli i ich odciążyli. Mają duże poczucie odpowiedzialności, które często wynika z tym, że musieli dorosnąć bardzo wcześnie. Ten aspekt wskazuje na trud w dzieciństwie i nie spotkałem się jeszcze z sytuacją, żeby było inaczej. Żeby osoba z koniunkcją Księżyc w Saturn miała szczęśliwe dzieciństwo i miała po prostu wspomnienia same pozytywne i radosne. Tam było dużo smutku, dużo poczucia izolacji, ostrego rygoru Saturn, wielu zadań, potrzeba bycia dorosłym, zajmowania się, nie wiem, domem, czy nie wiem, pracą na roli, czy zajmowanie się siostrą, czy jakiś trudny rozwód, czy po prostu oziębłość ze strony rodziców, czy ekstremalna ambicjonalność w stosunku do nich, czyli dzieci, które musiały umieć grać na pianinie, mówić w trzech językach i tak dalej. W zależności tutaj już od statusu materialnego inaczej to się objawiało, ale no, był ten poczucie braku tego dzieciństwa i braku tej beztroski. Życie od razu pokazuje, że jest surowe. Teraz dosyć istotne przy analizie aspektów jest stwierdzenie, czy zauważenie, czy aspekt jest aplikacyjny, czy separacyjny. Aspekt aplikacyjny to jest taki, kiedy szybsza planeta jest przed tą wolniejszą planetą, przed dokonaniem równego aspektu. Tak równy aspekt koniunkcji to jest 0 stopni, czyli jeśli Księżyc jest w 28 stopniu wagi, a Saturn w 29 stopniu wagi, to od 28 do 29 stopnia dzieli ich 1 stopień, to jest orba 1 stopień. Jest to aspekt aplikacyjny, ponieważ po urodzeniu danej osoby do tego aspektu dopiero dojdzie. Aspekt separacyjny to gdyby było na odwrót. Księżyc jest szybszy, przypominam, niż Saturn, więc gdyby Księżyc był w 29 stopniu, a Saturn w 28 stopniu, to jest to aspekt separacyjny. Aspekt separacyjny wiąże się trochę z tym, że dana osoba Mam wrażenie, że aspekt separacyjny daje więcej bodźców do samorozwoju i takiej chęci w ogóle samorozwoju i wzięcia odpowiedzialności za dany aspekt, czy za dane położenie planetarne, czyli daną energię w życiu osoby. Aspekt aplikacyjny dopiero zadzieje się w życiu. I też to jest tak, że aspekt separacyjny powoduje, że dany problem milknie z życiem. On się wraz z rozwojem życia, jego znaczenie jest mniejsze. Aspekt aplikacyjny to wtedy, kiedy dopiero zadziewają się rzeczy w życiu, które wzmacniają jego energię. Czyli dopiero dochodzi do pewnych wydarzeń w życiu jednostki, które mocno odzwierciedlają daną energię, daną energetykę, o której tutaj mówimy. Osoby z koniunkcją Księżyc-Saturn na pewno powinny dać sobie więcej luzu, bardzo skupić się na procesowaniu poczucia winy, bo tu będzie dużo poczucia winy, poczucia odpowiedzialności, poczucia obowiązku. I odpuścić sobie nadmierną potrzebę kontroli i perfekcjonizmu, która często u takich osób objawia się takim może nie kompulsywnym, to nie będzie dobre słowo, ale takim przesadnym przywiązaniem do pewnych rutyn, do pewnych zachowań, do pewnego statusu quo, do pewnej stabilności, często do higieny, do czystości. Tam to jest to, co dane osoby mogą kontrolować. Do materii, do pieniędzy, do finansów, do życia tego trójwymiarowego, pozbawionego jakiegoś właśnie wyższego celu i radości, i inspiracji. Osoby z takim aspektem powinny nauczyć się prosić o pomoc i wyrażać swoje własne emocje, a także zintegrować wewnętrzne dziecko księżyc z wewnętrznym rodzicem Saturn, czyli często obserwować, świadomie obserwować codziennie proces, gdzie jest moje wewnętrzne dziecko, czego ono pragnie i teraz jak na to zareaguje mój wewnętrzny rodzic, czy to jest odpowiedzialne, czy temu dziecku mogę na to pozwolić. I budować więź między wewnętrznym rodzicem i wewnętrznym dzieckiem. I tą więź pielęgnować i pozwalać temu dziecku na trochę więcej, odciążać się z odpowiedzialności, być świadomym tego, że dużo się oczekuje i wymaga od samego siebie, żeby pozwolić sobie wreszcie na bezpieczeństwo. Pokonać przekonanie, że na bezpieczeństwo trzeba pracować. Nie trzeba. Zasługujesz na bezpieczeństwo. Po prostu. Bo jesteś, bo żyjesz. Nie musisz czegoś przepracować, wypracować i osiągnąć i zdobyć. Takie osoby często to zauważają, bo dopiero osiągają spokój emocjonalny, kiedy naprawdę zrobią wszystko i zrealizują wszystko. Jak jesteś na wakacjach, pozwól sobie wyluzować. Zaryzykuj, że ktoś cię odrzuci w kontaktach międzyludzkich. Wypłacz się przed kimś. Pozwól sobie na te łzy przed drugą osobą. Przestań obwiniać i osądzać innych ludzi, że nie są dla ciebie. Nie są dla ciebie, bo masz tak kamienną twarz i pokazujesz po sobie trochę, że sobie radzisz ze wszystkim i że nie masz jakiegoś problemu większego i że masz wszystko pod swoją kontrolą, że ludzie nawet nie zauważają, Jak wiele w tobie jest nieśmiałości wewnętrznej, kompleksów i tak naprawdę takiego często krzyku o to, żeby ktoś dla ciebie był, ktoś cię odciążył, ktoś ci pomógł. To się dzieje głęboko wewnątrz. I jeśli ktoś pojawia się w życiu takich ludzi i chce im pomóc, chce ich gdzieś wyrwać, gdzieś zaprosić, otworzyć ich emocjonalnie, u tych osób często z natury pojawia się mur. Ten mur, oni nie są świadomi, koniunkcja nie jest świadoma za bardzo tego, jak oddziałuje na świat zewnętrzny. Ten mur powoduje, że dana osoba nie przyjmuje oferty, nie przyjmuje tego, stawia mocną granicę i inna jednostka, która próbowała ją właśnie wyrwać, otworzyć, wyluzować, zabrać na randkę może, umówić się na coś, zająć jej dziećmi czy psem, cokolwiek, to u tej osoby pojawia się właśnie ten mur. Ta osoba nie wie, że ona buduje mur swoimi reakcjami i zachowaniami i tamta jednostka już wycofuje się ze swojej inicjatywy. I osoba właśnie z koniunkcją Księżyc-Saturn znowu bierze to do siebie, że coś z nim jest głęboko nie tak. To daje też tendencję duże do izolowania się. Te osoby często nie zdają sobie sprawy, że budują wokół siebie tak naprawdę fortecę. I oni zamykają się w wielkiej fortecy, otoczonej krokodylami, ciężkimi rzekami i pułapkami. Zamykają w pokoju, wyrzucają klucz i mają nadzieję, że ty się do nich dostaniesz. A więc jeśli oczywiście na przykład twój partner ma tą koniunkcję Księżyc-Saturn lub twoja partnerka, to wiedz, że warto próbować. <laughs> Warto próbować się przez te ściany przebić. Nie odbieraj od siebie, do siebie zbyt mocno tego, że stawiane są tobie granice i mocne ściany, że dana osoba się izoluje. Jak mówi ten partner czy partnerka, że nie potrzebuje pomocy, to nie znaczy, że nie potrzebuje pomocy. Możesz znaleźć sposób, żeby ją odciążyć. To są tego typu rzeczy, które są typowe właśnie w tym aspekcie, żeby zauważać to, że na innych można polegać, że nie tylko mogę polegać na samej sobie, samym sobie, że można też polegać na innych ludziach. Odpuścić swoje właśnie takie przekonania dotyczące tego, co to jest być bezpiecznym i ile jeszcze rzeczy muszę spełnić, żeby być bezpiecznym. Tego typu osoby Lepiej się odnajdują w małych środowiskach niż w dużych środowiskach, w bardziej intymnych gronach ludzi. Potrzebują dużo przestrzeni dla siebie często. Potrzebują jasno wytyczonych granic Saturn, swojego własnego pokoju, swojego własnego biura, swojego własnego biurka, swojego miejsca, swojej struktury, swojej własności. Nie chcą za bardzo być zależne i muszą się nauczyć tego, że jeśli chcą emocjonalnych więzi księżyc, to muszą otworzyć się na zależność, porzucić potrzebę kontroli, przestać się izolować, przestać się zamykać i przestać wierzyć, że inni ludzie do ciebie przyjdą. A zwróć uwagę na momenty, kiedy czujesz się samotny i wyizolowany i weź odpowiedzialność za to, że to jest konsekwencja twoich wyborów, ale naucz się brać tej odpowiedzialności bez poczucia winy. Czyli nie, że o ja znowu zły, zła, że jestem wyizolowany, wyizolowana, tylko okej, doprowadziłam do tego, bo po prostu się izoluję, bo nie komunikuję, bo nie mówię o swoich problemach, bo nie otwieram się emocjonalnie. Tak, to są tego typu rzeczy i przejażdżki, które tacy ludzie mają w swoim życiu. Często dobrzy pracownicy, dlatego że ta natura dobrania odpowiedzialności jest tak wielka, że niestety dają się często wykorzystywać i dają na siebie wrzucić bardzo, bardzo dużo zadań i odpowiedzialności i nawet nie zauważają, że przez to jest to tak wdrukowane głęboko w nich. To poczucie odpowiedzialności, obowiązku, że można łatwo coś na nich zepchnąć lub łatwo można ich za coś obwinić i oni to przyjmą, że coś po prostu z nimi jest nie tak. Więc uważajcie na to. Ludzie, którzy się urodzili w roku 82, wielu z nich będzie mieć koniunkcję, jak już mają koniunkcję Księżyc-Saturn, to tam będzie dołączony jeszcze Pluton, czyli będzie koniunkcja Księżyc-Saturn-Pluton i to jest naprawdę bardzo intensywny aspekt. No ale to już byśmy rozbudowali interpretację, ale tylko zaznaczam, że to trochę zniekształca jeszcze bardziej tą koniunkcję i jeszcze doprowadza więcej przymusu, mocy i manipulacji w życiu takich jednostek. Natomiast osoby, które się urodziły w latach 89-90, często jak mają taką koniunkcję, mają jednocześnie Neptuna podłączonego do niego, ponieważ wtedy Neptun z Saturnem tworzyły koniunkcję lub jeszcze Urana. Wtedy ten Uran, Neptun i Saturn, wszystkie te trzy planety były w Koziorożcu i często stworzyły koniunkcję. I wtedy u takich jednostek oczywiście jeszcze ten Neptun dochodzi, czy jeszcze iluzja, jeszcze większy poziom depresyjności, zatracania się troszeczkę w empatii, w emocjach dla innych ludzi, większa tendencja do tego, żeby być jeszcze wykorzystywanym. I to jest już w ogóle bardzo trudny aspekt. Saturn, Neptun i Księżyc, charakterystyczny dla pokolenia 8, 9, 90.
Dobrze, wydaje mi się, że na pewno jeszcze więcej można o tej koniunkcji powiedzieć, ale tyle mi przyszło na myśl teraz. Podzielę się swoimi opiniami odnośnie właśnie tej koniunkcji, tego jak Ty ją doświadczasz lub inni ludzie, których znasz.